Pamiętasz jak? Pamiętam, jakby to było godzinę temu, ale od początku. Jestem Słowaczka, pochodzę z Bratisławy, mam na imię Maria od Serca Jezusa i jestem w klasztorze Klarysy Kapucynek w Krakowie od ponad 20 lat. Dzieciństwo miałam bardzo piękne, radosne. Rodzice nam dali podstawy wiary, a często żeśmy jeździli na wycieczki w góry, zimą na narty. Było to takie piękne rodzinne życie. W wieku około 15-16 lat przeżyłam kryzys wiary. Zastanawiałam się, czy w ogóle Bóg istnieje, po co Kościół. Przestałam chodzić na mszę świętą. Właśnie chodziłam, ale siedziałam na ławce przed kościołem, w ogóle nie wchodziłam do środka. Trwało to jakiś czas, a później przyszło takie olśnienie, że Bóg jest, a ja chcę żyć tylko dla Niego. Krótko po moim nawróceniu zostałam zaproszona do wspólnoty Misja Marina. Była to wspólnota wierzącej młodzieży i takie moje pierwsze doświadczenie albo pierwsze takie doświadczenie wysłuchania od Pana Boga to było takie, że byliśmy na takim weekendowym spotkaniu i ja w poniedziałek miałam mieć egzamin. I chciałam wcześniej wrócić. No ale tam mi zaproponowali, módl się, proś Pana Boga i zostań po prostu, nie odchodź. Pan Bóg po prostu wie. No to ja pierwszy z takim drżeniem, to się tak pierwszy raz może świadomie, o cóż konkretnie modliłam, to modliłam się, Panie Boże, to proszę Cię, to pomóż mi, bo ja się nie zdążę nauczyć. No i na drugi dzień przyszłam do szkoły, no i egzaminu nie było. Także od tej pory po prostu takie zaufanie i prośby do Pana Boga to było po prostu bardzo częste. Po ukończeniu liceum zaczęłam studiować na Ekonomicznym Uniwersytecie. Pracowałam jako animatorka w naszej wspólnocie. Były to bardzo takie piękne lata, ale były też bardzo niebezpieczne, bo na Słowacji było duże prześladowanie Kościoła i pamiętam, że jak my jeździli w wakacje, takie nasze młodzieżowe rekolekcje, to zawsze było z takim dreszczykiem. Zdarzali się sytuacje, też niektóre grupy mieli nawet przesłuchania na policji, że ich zabrali. A pod koniec studiów Była taka jedna trudna sytuacja, która mnie jeszcze bardziej poprowadziła do Pana Boga i do tego słuchania Jego głosu, do zaproszenia, do tej drogi powołania. A że na Słowacji zakonów nie było, właśnie no byli, ale o tym nie wiedziałam, że są, bo to byli bardziej ukryte. Tak myślałam, że co zrobić, jakim sposobem kogo się zapytać, jakim sposobem szukać tej drogi powołania. No i przyszła taka myśl, że serce Jezusa jest źródłem każdego powołania. To jeszcze pomodlę nowenę do serca Pana Jezusa, no i będę wiedzieć, że co zrobić. Z takiego założenia wychodziłam, że po prostu 9 dni noweny, wzięłam zwykłą książeczkę modlitewną i tam jak byli te modlitwy, takie trzy kropeczki, że tutaj powiedz, o co prosisz, to prosiłam, żeby mi wiedzieć, jaką drogą życia mam iść. No i ostatni dzień tej noweny z takim dreszczem i czarkami w plecach powiedziałam Jezusowi tak: Jezu, idę za Tobą, ale pokaż mi gdzie, bo ja nie wiem. Zakonów nie znam, nie wiem, co mam robić, jak iść. I później na najbliższym tym spotkaniu młodzieżowym, tych rekolekcjach wakacyjnych, to dostałam takie parę pytań, czy nie myślałam kiedyś o życiu konsekrowanym. I jeszcze parę takich innych, a ja byłam taka zdziwiona, że ktoś pozna moje myśli, że mi czyta, co mi się dzieje w głowie i w sercu. No i to był taki świadomy początek tego mojego powołania. Jeszcze nie życia zakonnego, bo zaczęłam żyć to powołanie w ramach tej wspólnoty, gdzie byłam. Później się dowiedziałam, że tam są też takie osoby, które żyją swoje powołanie. To było tak jak w czasach komunistycznych na Słowacji było możliwe. To były takie proste przyrzeczenia, ślub czystości prywatny. No i sme ewangelizowali, tak potajemnie. Później, jak skończył komunizm w 1989 roku, to bardzo szybko było trzeba ludzi przygotowanych do katechezy w szkołach. Dużo osób się też zgłaszało do przyjmowania sakramentów. I że w tej naszej wspólnocie była dobra formacja taka katechetyczna, no to sme jeszcze uzupełnili i ja sama, i jeszcze inne osoby, kurs katechetyczny, później studia teologiczne. No i to był taki bardzo intensywny czas ewangelizacji, właśnie takiego uwolnienia tej całej sytuacji, prześladowania. I później widząc, jaka jest potrzeba, ile ludzi szuka Pana Boga i pomimo, że nie tylko nasza wspólnota, ale różne inne, się okazało, że ich było bardzo dużo, które żyli w ukryciu, no ale cały czas brakowało, cały czas tych ludzi było więcej i nawet 24 godziny na dobę było można ewangelizować i było za mało.
I znów gdzieś przychodziło jakieś kolejne powołanie i myśl, że modlitwą można więcej ogarnąć. Modlitwą można ogarnąć to, co się nie da osobiście przez brak czasu. I takie powołanie też do modlitwy, do bliższej relacji jeszcze z Panem Bogiem w życiu kontemplacyjnym. To było takie ciekawe, że w mojej parafii byli nasze siostry klaryski kapucynki, jeszcze nie mieli na Słowacji klasztoru, tylko mieszkali w takim domku. I ja jak ich tam spotykałam w kościele, to myślałam, no ja bym do nich poszła, ale ja już mam swoją drogę, to chyba nie dla mnie. No ale nie dawało mi to spokoju, to później rozmawiałam ze spowiednikiem, że mam takie pragnienie. On mówi, a nie myśl o tym. No to nie myślałam, ale to jest silniejsze od człowieka, nie da się nie myśleć. No później jeszcze znów po paru miesiącach powiedziałam, że jednak to pragnienie jest. To mówi, no to módl się, nie myśl, módl się, po prostu zobaczymy. No po paru miesiącach to nie przychodziło, no to mi powiedziała, dobra, no to się módl dalej i zacznij działać, po prostu szukaj, gdzie chcesz iść. No to mi więc jakby takie poprowadzenie, to zaczęłam szukać, a to była też taka trudna sytuacja. Pan Bóg mnie tak w życiu prowadził, że kiedy podejmowałam takie ważne decyzje, to byłam sama, to mi zabierał wszystkich ludzi koło mnie, żeby to było tylko on i ja, żeby to była taka moja osobista decyzja. W tym czasie, dosyć dawno, nie było jeszcze internetu, nie dało się szukać ani zakonów, ani możliwości. No to kupiłam sobie książkę Zakony na Słowacji, bo stwierdziłam, że za granicą, że to absolutnie nie, że ja zostanę na Słowacji. No i tam wtedy na Słowacji byli kontemplacyjne dwa zakony, byli karmelitanki i nasze siostry klaryski kapucynki. No to ja wpadłam na pomysł, że napiszę i do jednego, i do drugiego klasztoru. I napisałam identyczny list do jednego i do drugiego z tym, że która odpowiedź będzie pierwsza, tam pójdę. No i niecałe 2 tygodnie przyszli odpowiedzi. Ten sam dzień oczywiście, ta sama data na kopercie, ta sama data w środku i oczywiście napisane przyjdź i zobacz. No to było, się uśmiechałam i do siebie, i do Pana Boga. Myślę sobie, no Panie Boże, no masz poczucie humoru. No myślałam, że po prostu mi pokaże, że ja tu jestem znów na początku. Ale to było dla mnie takie niesamowite doświadczenie, że człowiek jest wolny do końca, że Pan Bóg nie zmusza, On zaprasza bardzo delikatnie, ale daje swobodę. I po tych odpowiedziach tak się złożyło, że pierwsze pojechałam do Karmelu zobaczyć, Ale od razu wiedziałam, że nie, że to nie jest moja droga, chociaż rozmowa z siostrą była bardzo taka pomocna dla mnie. I zresztą to była Polka i też była siostra od serca Pana Jezusa, także to był też taki jakiś znak od Pana Boga dla mnie. A później pojechałam do naszych sióstr w Kopernicy na Słowacji. No a tam tylko weszłam do kaplicy i od razu wiedziałam, a to jest moje miejsce. To był bardzo taki piękny czas. Żyłam tam 3 lata, byłam w Kopernicy. Po 3 latach wróciłam do Bratisławy, jeszcze rok pracowałam. Pracowałam na Ekonomicznym Uniwersytecie, na tej samej katedrze, gdzie studiowałam. Moi byli profesorowie byli moimi kolegami, także to było po prostu też takie ciekawe prowadzenie Pana Boga. No ale to pociąganie do życia kontemplacyjnego, do życia modlitwy było cały czas, nie dało mi spokoju. I w końcu się zgłosiłam tutaj do naszych sióstr w Krakowie. Przyjęli mnie za kandydatkę i 11 sierpnia w uroczystość Świętej Klary wstąpiłam. Zresztą 11 sierpnia to jest też dzień ślubu moich rodziców. Później w uroczystość Świętej Klary też składałam swoje pierwsze śluby i śluby wieczyste. No i mieliśmy tak wspólny dzień ślubów. I moi rodzice swój ślub, i ja swoje śluby zakonne. No i od tej pory jestem, trwam, staram się modlić, jak potrafię, jak umiem. I jestem wdzięczna Panu Bogu za drogę powołania, za Jego prowadzenie w tych chwilach takich trudnych i radosnych, i w tych chwilach, kiedy byli podejmowane poważne decyzje, i w tych chwilach codziennego życia. Dzisiaj bym mogła określić, patrząc wstecz, swoje życie jako jedna wielka przygoda z Panem Bogiem, z moją relacją, w mojej relacji do Niego, z Nim. Tak proszę o to, żebym wytrwała w swoim powołaniu aż do końca. Mam taką nadzieję, że dotrwam do końca. Pokój i dobro.